Zobaczymy, co Maślak z tego zrobi. O ile się zgodzi. Napisałem do niej. Patrz, będzie puszować? Nie będzie puszować, cofnie się. Kliknie B. Okej.
Kurde, dobra, przynajmniej zabiłem jego, jestem dumny.
Ty patrz to, kurwa, ściana. I tak, kurwa, zaraz zginę.
<laughs> Chcesz się odmienić? Tofuś?
No. Nie, bo ja kurwa na nie mam chociaż łatwiej. A ty z niej już i tak pieniędzy nie dostaniesz.
No ja mam na znowu trudniej.
No ale z niego przynajmniej pieniądze dostaniesz.
Znaczy, no ja będę płacił rachunki jeszcze za nią, nie?
Co?
Ja będę za nią jeszcze rachunki płacił. Ej, bo ona do mnie idzie!
<laughs>
<laughs>
Szmata jebana. Jeszcze mi kurwa ściana.
Ej, co jest? Oni naprawdę w trzech na mnie idą? Czterech?
Boże, jeszcze Anivia przyjdzie.
<laughs> To będzie 5 na 1.
<laughs>
<laughs>
Nie no, masz tą Caitlynę.
No dobra, 6 na 1.
Jak? Shadow Flame.
Ale po polsku.
Shadow Flame.
O, złowrogość, dobra.
Co kurwa?
Ej, ale tam mam tripla.
Nie trafiła ścianą. <laughs> Ale tam kurwa giniesz.
Nie, gdzie mój kill? No. Ej, bo czegoś mi tu brakuje, jeszcze jeden.
To?
O, jest.
Widzicie.
Aż kto przyszedł.
Weź ją kurwa.
Guess I'll mope over here.
Naprawdę to kurwa nie bawi już. <laughs> Ile movement speeda?
To mnie bawi. Chodź się bić. Oj, oj.
O, bo nasza ta ginie.
No co ja? Nie ma.
FF to.
Nie.
Co kurwa nie?
Nie no, FF.
Czemu?
<laughs> Winable. Anivia wykieruje.
A patrz to!
Stop already!
Ściana kurwa.
Nie mogę.
Ale to... Patrz mi da.
<laughs> Stoisz, nie idziesz.
O kurwa, bo <laughs> idą o mnie.
Ej.
Someone
Wypuść.
No za co ja?
Kurwa.
Patrz.
To jest chuj.
Opa. <laughs>
Naprawdę, no nie? Biedna Caitlyn nie może wejść. Czuję wejść.
Wejdę, wyjdę. Oj, głowie.
Nie powinieneś tak blisko chodzić, znaczy tak blisko, tak do przodu.
No, no i no!
Patrz to, patrz to, będę chciał wyjść, to ona mi zablokuje, patrz to. Mi się będą te ściany kurwa po nocach śnić, no nie? Patrz, patrz, przyszła kurwa, przyszła, patrz, patrz, patrz. Będę chciał <laughs> Co jest kurwa?
Wychodzenie za tą linię jest niebezpieczne.
Tak.
Patrz.
Ale Caitlyn zaznaczy.
O. <laughs>
Co za kurwa troll jebany, no. O kurwa, o kurwa. Ściana. Przez to prawie zginąłem. O kurwa. I pomocy. Bo tu Zedzik jest.
Ej! Polimorfik.
A ona nie pomoże. Nie no, bo po co?
<laughs> Znowu ścianę postawiła.
Tak. <laughs> Serbia nie wie, jak ją biją? Ściana.
Fajne duszków.
O kurwa, dzieci.
<laughs> Dzieci. Narobiłem to mam. Po co z nich maina wychodzi?
Kurwa, czołgi jebane.
<laughs> Marcello chyba ma z tym coś wspólnego.
Siema. Patrz, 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 kurwa, próbowała. <laughs> Próbowała, dziwka.
Ściana?
Tak.
To by się spodziewał. Jakby to coś dziwnego było.
No, na pewno nie ja. No nie?
No ty zwłaszcza.
Kurwa.
O, ściana. <laughs> Jezus, dla dzieci. <laughs>
Gruby. Pamiętałbyś trochę.
Ja bym stwierdził.
<laughs> Skąd one kurwa przyszły?
Ej, ta gra się nie skończy za 5 minut, a ja zaraz chcę iść spać.
Nie. Nie idziesz spać. O kurwa.
Ale backdoora zaraz dostaniemy, jest.
Kurwa. Tak ścianę chyba, nie Dora.
No, no, no.
Kurwa. A można tędy? <laughs>
Tofuś, dzieci.
Widzę. Gruby se dzieci narobił. Zostawił je. Ty chuju.
<laughs> Umarłeś.
Już drugi ich. Kurwa ściana. <laughs> Kurwa ściana.
Kocham grać w grę, w której miotła co mnie napierdoli.
Coming inside.
Naprawdę.
Ściana.
Dobra, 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 git, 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 git. Git, git, git. Bardzo dobrze. Caitlyn? Caitlyn, wygraj to.
Ej, nie wiem.
<laughs> Nie wiem, zabiła. W sensie to cię...
No. Ej, zablokowała, ej! No i się ruszyć nie mogła, dosłownie. Ile i kończy?
O kurwa. Dobrze, niech kończy.
Time to get up already.
Dobrze, niech kończy, ale pójdę ją zabić.
Idę spróbować.
Ją zabiję. Albo okej, nie. <laughs> Okej.
Ciekawe. <laughs> Złapali kurwa Anivię za nogi. <laughs>
O.
Nie wiem, zaraz mi pierdoli, naprawdę.
Co jest na tym baronie? Czemu tam są trzy wardy i jeden kontrol od nich?
Co?
Okay, I'm awake. Stop already.
Tak zwana wizja. Coś, czego nie zrozumiesz. Ściana? Czekam na ścianę. Czekam na ścianę. Dawaj, zrób to. No, zawiodłem się.
Idę się wbić w nich. Tylko żebym ich przypadkiem nie zabił. O. <laughs>
Ja lecę dalej, jednak nie.
Przecież ja się nie doczekam końca tej gry.
No nie.
<laughs> To prędzej wygramy.
Zabawne.
I think I'm gonna start calling
Ściana.
Ja sobie zjem ciasto.
it Scar. It is not.
Nie możemy stanąć awka we dwóch po prostu? Oni sami nie poradzą.
Możemy. Ale wygramy to przecież. Ja pierdolę.
Nie, ta Anivia ma honorka.